Dziś opowiem Ci o rzeczy, która ułatwi Ci zadawanie pytań w języku angielskim, ale przede wszystkim ułatwi Ci codzienne życie. Jeżeli jesteś osobą początkującą, czy jeszcze z jakichś przyczyn nie masz tego opanowanego, to dziś to porządnie przewałkujemy. W angielskim jest 6 takich słów, od których najczęściej zaczynają się pytania. I o dziwo w języku polskim mamy bardzo podobnie. Wystarczy sobie to po prostu przełożyć do angielskiego i już życie stanie się łatwiejsze. Stanie się zauważalnie łatwiejsze, ponieważ będziesz wtedy precyzyjniej móc zadawać pytania, ale nie tylko. Będzie po prostu można też opisywać różne rzeczy i za chwilę podam Ci przykłady. Jeżeli już znasz jakieś podstawowe słowa, zwroty w angielskim, jeżeli już zaczynasz poznawać podstawowe zasady i brakuje Ci płynności, to koniecznie opanuj te 6 słów. Oczywiście znasz mnie, wiesz, że nigdy nie zaproponowałbym nauki słowo, tłumaczenie, słowo, tłumaczenie. Dlatego te słowa zawsze będzie trzeba opanowywać w zdaniach, robić z nimi żywe przykłady. Dlatego przewałkuj je, poświęć na nie trochę czasu i zobaczysz, że to się odwdzięczy. Why, who, when, where, what and how. O tych słowach Ci dziś opowiem. Ale dlaczego? Why? No właśnie dlatego, że będą one przydatne, jak już nieraz dziś wspominałem. Słowo why oznacza po prostu dlaczego. Jeżeli jesteś filozofem czy naukowcem, to prawdopodobnie często zadajesz to pytanie. Dlaczego? Why, why, why? Why do you like? Można by na przykład zapytać, dlaczego lubisz coś? Mógłbym zapytać, why do you like me? Dlaczego mnie lubisz? Tutaj możesz zrobić zbliżenie na twarzy. Do you? Więc za każdym razem, gdy będziemy czegoś ciekawi, nie będziemy wiedzieć, dlaczego coś działa w taki sposób, można użyć tego why. Następnie who, czyli kto. Wyobraź sobie, że to who to jest taki jakby dźwięk sowy, tylko lekko stłumiony, tak who. Now you try who. Who are you? Możesz zapytać w taki sposób. Oczywiście ja będę imitować jakąś tam wymowę. Who are you? W taki sposób jest to powiedzieć moim zdaniem najłatwiej, ale ty możesz po prostu powiedzieć who are you i też zostaniesz zrozumiany czy zrozumiana. Zatem who are you będzie oznaczało kim jesteś. Who is this? Kto to jest? Następnie when. Będzie to pytanie, które będzie się odnosiło do jakiegoś czasu, kiedy coś stało się w czasie, ale nie tylko. To słowo when bardzo często zaczyna zdanie, w którym my opowiadamy, że kiedyś coś tam się stało. Popatrz. When I was young. Bardzo często znajdziesz właśnie takie zdanie w filmach, w piosenkach, czy też w mowie codziennej. Ktoś będzie ci mówił when I was young, when I was six, kiedy miałem 6 lat. Więc widzisz, w tym przypadku nie jest to pytanie, tylko jest to zwykłe zdanie, zwykłe opowiadanie. Natomiast może to być też pytanie w takiej sytuacji. Ja mówię I will visit you, czyli odwiedzę cię, a ty pytasz mnie when, kiedy. Następne W to jest where. Ja wypowiadam to w taki sposób, jakbym mówił po prostu where, where. Nie lubię tego. To jest taka wersja bardziej brytyjska. Amerykanin bardziej zmodułuje to ry i powie coś w stylu where are you, where are you. Brytyjczyk bardziej by powiedział where are you. Natomiast jeżeli ty nie chcesz w żaden sposób nadwyrażać swojego języka, możesz po prostu powiedzieć where, where are you, czyli gdzie jesteś, czy where are you acceptable, czyli jak najbardziej ok.
No i użyjemy tego słowa zawsze wtedy, gdy będziemy chcieli coś zlokalizować. Gdzie co jest, gdzie jest jakaś rzecz, gdzie jest jakaś osoba. Where is it? Where are you? Where is my phone? Where is your house? I każda inna rzecz, o której miejsce będziemy chcieli zapytać. I tutaj powinienem zapytać where are my manners? Czyli gdzie są moje maniery, bo się nie przedstawiłem. Jeżeli jeszcze z jakiejś przyczyny mnie nie znasz, z tej strony Darek z Enlinado, człowiek, przez którego angielski będzie śnił ci się po nocach. Oczywiście będą to same piękne sny. Dzięki któremu zrozumiesz, że angielski ma ludzką twarz i można się go przyjemnie uczyć. Tak będzie. Dlatego czym prędzej polub moją stronę, udostępnij ten materiał i lecimy dalej. Nie wiem, czemu nie zacząłem od tego słowa what, bo jest ono najbardziej popularne, jeśli chodzi o takie zadawanie pytań. Nawet osoby początkujące, uczące się od jednego dnia, prawdopodobnie spotkają się z tym słowem what. I to słowo oznacza co, czyli na przykład what is this? Co to jest? What? What are you doing? Co ty robisz? What do you mean? Co masz na myśli? What are you doing? Co robisz? Nie przejmuj się, że nie widzisz tego tekstu. Nie przejmuj się, że nie widzisz tego tekstu. Wiem, że tylko na podstawie samego pisma mógłbym dostać dyplom medyczny. Natomiast ten tekst będzie podrzucony w opisie tego materiału, dlatego zobacz u góry lub na dole, on będzie po prostu zapisany takim pismem drukowanym, więc te wszystkie zwroty będą tam oczywiście wypisane. Zatem what oznacza po prostu co. What is this? Co to jest? Takie chyba najprostsze pytanie. What is this? This is a cap. No i jako ćwiczenie możesz opisać pierwszą rzecz, którą widzisz w swoim otoczeniu. What is this? And what is this? I na sam koniec wlatuje nam słowo how, tak jakby pies szczekał w języku polskim. How, how. Więc wyobraź sobie, że pies za każdym razem się pyta jak, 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 jak to zrobić. I to słowo how często występuje z takimi dwoma dodatkowymi słowami. How many lub też how much, które to będą oznaczały jak dużo, jak wiele. Z tym, że uwaga, uwaga, tutaj będzie małe zamieszanie, ponieważ jedno z tych słów oznacza coś policzalnego, drugie coś niepoliczalnego. Dlatego dziś nie będziemy tego poruszać, po prostu zaufaj mi, że how many i how much oznacza jak wiele. Nawet jeżeli na początku będziesz popełniać z tym błędy, nic nie szkodzi. Jeżeli natomiast masz te problemy, napisz w komentarzu, ja postaram się wyjaśnić dokładnie różnicę między how many and how much. Możesz zapytać się po prostu how are you, którego nie da się przetłumaczyć słowo po słowie, bo wyjdzie z tego jakaś totalna głupota, jak jesteś ty. Natomiast how are you oznacza jak się masz, co u ciebie, jak leci. Takie po prostu przywitanie z kimś, zapytanie kogoś o jego stan. Można też zapytać o członków rodziny. How is your dad? How is your sister? I tak dalej, czyli jak oni się mają. Zaś tymi dodatkowymi słowami możemy zapytać na przykład how much money do you have? Czyli ile masz pieniędzy? Najczęściej how much money. Samo słowo how much oznacza też ile to kosztuje. Zatem jeżeli jeszcze nie wiesz, jak pytać o cenę, możesz po prostu pytać na takiej zasadzie how much, how much is, czyli ile to kosztuje. Na przykład how much is this book? Ile kosztuje ta książka? How much is coffee? Ile kosztuje kawa? I tak dalej. Możemy też zapytać how many, czyli jak wielu, jak wiele. How many people? Jak wiele ludzi. How many people you see? Jak wielu ludzi widzisz. How many dogs do you have? Ile masz psów? How many children do you have? Ile masz dzieci? I tak dalej. Zatem jeszcze raz podsumowując, 5W's plus H, Czyli 5W plus H. Najczęściej te słowa będą zaczynały nam pytania otwarte, czyli takie, które możemy rozwinąć, na które to odpowiedź nie jest tak lub nie, tylko odpowiedź będzie nieco dłuższa. Dlaczego mnie lubisz? Why do you like me? Who is your favorite singer? Kto jest twoim ulubionym piosenkarzem? When, where, what and how, how many and how much. Na dziś to tyle. Przewałkuj sobie te słowa. Jeżeli ich nie znasz, to upewnij się, że w nocy o północy będziesz znać ich znaczenie, a to gwarantuję Ci, że na pewno przełoży się na Twój angielski w codzienności. Jeżeli podoba Ci się moje podejście do wyjaśniania tego i do tłumaczenia języka angielskiego, zostań ze mną nieco dłużej jeszcze nie raz. Zaskoczę Cię tym, że angielski można przekazywać w fajny, przyjemny sposób. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia już niebawem. Cześć!